Siemanko, tu A P E Poradnik. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co to jest pętla i nauczę Was, jak z niej korzystać. Abyśmy mogli zacząć pisanie kodu, najpierw musimy wiedzieć, co to jest pętla for i do czego ona służy. Pętla for określa to, że fragment kodu, który jest napisany w jej ramach, zostanie prawdopodobnie wykonany więcej niż jeden raz. Jest to możliwe dzięki temu, że użyjemy właśnie tej instrukcji for, ewentualnie innego rodzaju pętli, którego nauczymy się w innym odcinku. A teraz, do czego może służyć taka instrukcja? Może na przykład służyć taka instrukcja do wypisania, na przykład do wyliczenia liczb, na przykład od jednego do dziesięciu. Napiszmy więc taki program. Na naszą pętlę składa się instrukcja for, która określa, że to będzie pętla. Następnie mamy zmienną, do której zostanie przypisana wartość aktualnie istniejąca jakby w pętli, która jest po kolei idąca do przodu w tym przypadku. Następnie mamy określenie typu, czyli w tym przypadku nasza pętla będzie po kolei liczyła od zera do dziewięciu. Ale żeby zmienić, żeby liczyła od jednego do dziesięciu, musimy to zrobić nieco inaczej. Musimy to zrobić w taki sposób. Co w takim razie zmieniło się w naszym nawiasie? Mamy podaną wartość początkową jeden na początku, a po przecinku mamy podaną wartość końcową. Dlaczego wpisaliśmy w wartości końcowej jedenaście, a nie dziesięć? Ponieważ Python liczy do momentu, aż nasza wartość jest o jeden mniejsza niż ta wartość, która jest wartością końcową. Czyli program będzie liczył od jednego do dziesięciu, bo jedenastki już nie wliczy, bo liczy tylko do wartości o jeden mniejszej, albo o jeden mniejszej, albo kiedy byśmy chcieli wypisać wartości co drugą wartość, to wtedy możemy dodatkowo w nawiasie wpisać przecinek dwa i wtedy każdy krok nie odbędzie się o jeden skok, o jedną wartość, o plus jeden, tylko odbędzie się o plus dwa, o jakby dwa takie skoki. Zobaczmy, jak to będzie się prezentować teraz. Jak widać, nasz program wypisał tylko jeden, trzy, pięć, siedem i dziewięć. Nie wypisał ani jedenastki, bo nie mieści się w zakresie, ani wartości, które są parzyste, bo powiedzieliśmy, że ma być od jedynki plus dwa za każdym razem, czyli jedynka plus dwa, trzy. I tak samo cały czas. Dlatego nasz program wypisał tylko te wartości. Kiedy byśmy na przykład ustawili wartość trzy, to powinien wypisać jeden, trzy, siedem. Zobaczmy, czy tak się stanie. jeden, cztery, siedem, dziesięć. Wiadomo, dziesiątka też, bo również zalicza się do tego, yy, do tego obszaru, który zostanie wypisany przez pętlę. Teraz napiszmy pętlę, która zadziała nieco inaczej. Napisałem już kolejny program, który tym razem użyje funkcji in. Funkcja in polega na tym, że nasz program będzie przeszukiwał listę i po kolei wypisywał w tym przypadku jej elementy. Lista pozwala na przypisanie wielu wartości do jednej zmiennej, które można wywoływać przez kolejne elementy. Więc w takim razie, po kolei, jeżeli wpiszemy taką pętlę, To nasz program automatycznie policzy tą pętlę od początku do końca po wszystkich elementach, które są napisane właśnie na początku w tym zadeklarowaniu listy w pierwszej linijce naszego kodu. Ten program przejdzie przez wszystkie elementy i dzięki instrukcji print wypisze nazwy wszystkich marek, które zostały uwzględnione na naszej liście. Zobaczmy, jak ten program działa. Jak widać, nasz program po kolei wypisał wszystkie marki, które wpisaliśmy na listę. Co by było, gdybyśmy dopisali kolejną markę? Wpisałem już kolejną markę. Teraz uruchomię nasz program i zobaczmy, jaki będzie efekt. Jak widać, kolejna marka została wypisana. Nie musiałem zmieniać ani wartości, które były w środku pętli, tylko wystarczyło, że dodałem kolejny element na liście. Jest to bardzo szybki sposób na wypisanie wszystkich elementów właśnie z takiej listy. To jest wszystko, o czym chciałem powiedzieć w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i widzimy się już za tydzień. Piącha!
Trying so hard not to keep you, to keep you.